Justyna, Klaudia i Michał nie dali dzisiaj rady. Ale to w końcu pechowy trzynasty odcinek. Coś musiało pójść nie tak, ale spokojnie. S E O Newsy są jak zawsze na czas. Lecimy! Brakowało nam ostatnio Johna Millera w S E O Newsach. W tym tygodniu jednak ekspert Google dał znać, że strony, które są przez kilka dni niedostępne, będą deindeksowane. Jak radzić sobie z tym problemem? Według Millera jednym ze sposobów jest skonfigurowanie statycznej wersji witryny, do której użytkownicy mogą być kierowani, gdy główna witryna nie działa. My tymczasem działamy dalej i kierujemy się do kolejnego newsa. W ostatnich dniach G S C wysłało swoim użytkownikom informacje o wykrytych błędach w przekierowaniach, ale szybko okazało się, że żadnych błędów na stronach tak naprawdę nie ma, a cała sytuacja jest po prostu wtopą Google. Daniel Weisberg i John Miller poinformowali na Twitterze, że pracują już nad rozwiązaniem problemu z błędnymi komunikatami. Póki co wystarczy kliknąć Sprawdź poprawkę i wszystko powinno być ok. Zauważyliście wahania w widoczności stron?
Widać, nie widać, trochę widać, nie widać, teraz widać.
Większość narzędzi monitorujących zmiany i aktualizacje Google nadal wykazuje, że coś się dzieje. Jest to niezwykłe, ponieważ listopadowa aktualizacja rdzenia powinna już dawno się skończyć, a grudniowa aktualizacja recenzji produktów nie powinna być tak niestabilna, a przynajmniej nie w tym momencie. I to już wszystko na dzisiaj, a że to nasz ostatni odcinek przed świętami, to życzymy Wam samych wysokich pozycji i jak najmniejszej liczby fuck-upów. Cześć!